Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na briefingu prasowym w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej. Dziś spotykamy się w dwóch tematach. Pierwszy z nich to działania realizowane w ramach Solidarnościowego Korpusu Wsparcia Seniorów. I tutaj głos zabiorą pani minister Marlena Maląg, minister Rodziny i Polityki Społecznej, pan minister Piotr Mazurek, podsekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, pełnomocnik rządu do spraw polityki młodzieżowej. Zdalnie połączy się z nami pan Piotr Wasilewski, działacz społeczny, współprzewodniczący Rady Dialogu z Młodym Pokoleniem. W drugim temacie dotyczącym usprawnienia pozyskiwania danych o kwarantannie i izolacji do wypłaty świadczeń chorobowych głos zabierze pani minister Marlena Maląg oraz profesor Gertruda Uścińska, prezes ZUS. Proszę bardzo.
Szanowna Pani Profesor, Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Bardzo ważny dzień dla nas, ponieważ epidemia koronawirusa przybiera na sile. Od soboty cała Polska jest w czerwonej strefie. I przede wszystkim działania, które podejmuje rząd, są działaniami skierowanymi na zapewnienie zdrowia i bezpieczeństwa Polaków, ale także ratowanie miejsc pracy, tak jak to robiliśmy wiosną. Dzisiaj chcemy powiedzieć o Solidarnościowym Korpusie Wsparcia Seniorów. Ogłosiliśmy to przedsięwzięcie, wspólne przedsięwzięcie rządu, jednostek samorządu terytorialnego, wolontariuszy, harcerzy, Wojsk Obrony Terytorialnej i wszystkich ludzi dobrej woli. Po to, aby przede wszystkim nasi seniorzy mogli czuć się bezpieczni. Uruchomiona w ramach korpusu została infolinia, przypomnę, 22 505 11 11. Infolinia działa od piątku z bardzo dużym efektem pozytywnym. Już z infolinii skorzystało około 3000 seniorów. Część tych seniorów już poprzez ośrodki pomocy społecznej i właśnie wolontariuszy ma udzielone wsparcie. To właśnie skuteczne, szybkie działanie Na stronie www.wspierajseniora.pl mogą rejestrować się wolontariusze, ludzie dobrej woli, którzy chcą też w tej akcji wspólnej brać udział, aby przede wszystkim wspomóc naszych seniorów, aby seniorzy bezpiecznie i zdrowo mogli przeżyć ten bardzo trudny czas. I dlatego dzisiaj jest z nami pan minister Piotr Mazurek, dzięki któremu kolejne organizacje, około 50 organizacji z terenu całego kraju włącza się do naszego przedsięwzięcia. Włącza się po to, aby seniorzy byli jak najszybciej zabezpieczeni. A przypomnę, że nasza infolinia działa w ten sposób, że senior dzwoni, przekazuje informacje, przekazuje swoje dane, konsultant przekazuje dane do ośrodka pomocy społecznej bezpośrednio na terenie którego zamieszkuje senior i następnie uruchamiana jest cała sieć wsparcia poprzez właśnie pracowników ośrodków pomocy społecznej, ale także wolontariat. Dlatego tak ważne jest, abyśmy się solidaryzowali w tym trudnym czasie, bo zdajemy teraz egzamin z naszej międzypokoleniowej solidarności. Musimy te działania wykonać jak najlepiej. Na to działanie zabezpieczyliśmy środki do jednostek samorządu terytorialnego, aby mogły sprawnie, szybko działanie wykonać. Dziękuję samorządom, które już aktywnie cały czas działają na rzecz swoich środowisk, na rzecz osób starszych. Przeznaczyliśmy 100 milionów złotych dla jednostek samorządu terytorialnego, a nasza infolinia oczywiście jest infolinią bezpłatną. Szanowni Państwo, dzisiaj musimy zadbać o bezpieczeństwo, a więc pamiętajmy o odpowiednim dystansie, o dezynfekcji, o maseczkach, o aplikacji, a także pamiętajmy o tym, abyśmy wietrzyli pomieszczenia. Szanowni Państwo, musimy chronić naszych seniorów. Dlatego Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniorów dla wspólnego dobra. To łączymy siły dla dobra wspólnego. Dziękuję pięknie.
Panie ministrze.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan premier Mateusz Morawiecki, w tej chwili najbardziej skuteczną szczepionką, jaka jest dla nas wszystkich dostępna w trudnej sytuacji, w jakiej znalazł się cały świat, jest solidarność. Solidarność międzypokoleniowa to jest ta wartość, którą dzisiaj bardzo mocno chcemy promować, szczególnie wśród młodych ludzi, ale przychodzimy też dzisiaj do Państwa z dobrą wiadomością. Młodzi ludzie są solidarni, młodzi ludzie chcą pomagać seniorom, chcą pomagać osobom, które potrzebują pomocy.
W ciągu weekendu uzyskaliśmy już około 50 deklaracji, ale za tymi deklaracjami idzie już czyn zaangażowania w projekt Korpusu Wsparcia Seniorów ze strony organizacji społecznych zrzeszających młodych ludzi, ze strony środowisk młodzieżowych. To są organizacje pozarządowe, fundacje, stowarzyszenia, młodzieżowe rady działające przy jednostkach samorządu terytorialnego. Dzięki Radzie Dialogu z Młodym Pokoleniem udało się w sposób bardzo sprawny i w bardzo krótkim czasie zebrać bardzo wiele środowisk, przekazać te informacje dalej. W tej chwili ta informacja jest również przekazywana sieciowo w regionach, także tych organizacji z pewnością będzie więcej. Pan profesor Piotr Gliński, wicepremier, który nadzoruje Narodowy Instytut Wolności, zwrócił się także z apelem do środowisk współpracujących z Narodowym Instytutem Wolności o to, aby dołączały do tej akcji. Jestem przekonany, że jeszcze w tym tygodniu tych organizacji będzie jeszcze więcej. To są środowiska bardzo różne, zajmujące się na co dzień bardzo szerokimi obszarami życia społecznego, działalnością edukacyjną, działalnością w obszarze analitycznym. To są think tanki, to są środowiska, które zajmują się upamiętnianiem historii, przypominaniem o naszych bohaterach. Dzisiaj te wszystkie środowiska łączą siły w tej sytuacji, w której cały świat się znalazł, także Polska się znalazła. I w tej chwili najważniejsze jest to, aby nieść pomoc osobom potrzebującym, osobom starszym, naszym seniorom. Środowiska społeczne, w których zaangażowana jest młodzież, chcą to robić i zachęcamy wszystkich państwa, zarówno tych zrzeszonych, jak i niezrzeszonych, szczególnie młodych ludzi, tych, którzy mają taką możliwość, ażeby do korpusu dołączać i w tej chwili oczywiście jest to priorytet, który dla środowisk młodzieżowych jest taką sprawą absolutnie najważniejszą, ponieważ bardzo wiele spraw, którymi się zajmowaliśmy dotychczas, musi ulec zawieszeniu. W związku z czym nie marnujmy czasu. Wszyscy, którzy mogą, niech dołączają i niech pomagają. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Poprosimy o połączenie z panem Piotrem Wasilewskim.
Szanowna Pani Minister, Szanowny Panie Ministrze, Szanowna Pani Prezes, bardzo dziękuję za zaproszenie do udziału w tej konferencji. Czas epidemii koronawirusa to jest czas, kiedy każdy może pomóc. Bardzo ważne, żeby pomagać sobie wzajemnie. I tutaj właśnie działania koordynowane przez pana ministra Piotra Mazurka i przez Radę Dialogu z Młodym Pokoleniem pokazują, jak ważna jest solidarność i współpraca międzypokoleniowa. Bardzo szybki odzew młodzieżowych organizacji pozarządowych, ale też młodzieżowych rad na różnym szczeblu samorządów uczniowskich pokazuje, jak ważne jest pomaganie i jak aktywni też są młodzi ludzie, jeśli chodzi o pomoc drugiemu człowiekowi, bo to jest właśnie to spełnienie potrzeby bycia potrzebnym. Bądźmy solidarni w tym trudnym czasie i bądźmy solidarni tak jak właśnie te organizacje młodzieżowe, które się zgłosiły. To jest też bardzo ważne, żeby same organizacje promowały te akcje, Solidarnościowego Korpusu Wsparcia Seniorów, ale też jest bardzo ważne, żeby członkowie tych organizacji się angażowali. I tak się rzeczywiście dzieje. Przy tej wiosennej fali koronawirusa widzieliśmy też wiele stowarzyszeń, między innymi tutaj sam działałem w Stowarzyszeniu dla Polski, gdzie pomagaliśmy kilkudziesięciu seniorom, którzy potrzebowali tej pomocy, czasami będąc na kwarantannie, przy zrobieniu zakupów, czy to czasami właśnie sama zwykła rozmowa jest bardzo ważna, żeby pomóc seniorom. Po to też powstała zresztą Rada Dialogu z Młodym Pokoleniem, żeby łączyć pokolenia, bo różnica między pokoleniami, jeśli chodzi o okres między właśnie jednym a drugim pokoleniem, jest coraz mniejsza. Dlatego powinniśmy się wzajemnie rozumieć, a żeby się rozumieć, musimy sobie właśnie pomagać. Dlatego zapraszamy wszystkie młodzieżowe organizacje, ale też wszystkie organizacje działające na rzecz młodzieży do dołączenia do nas, do dołączenia do naszych organizacji młodzieżowych i właśnie działających na rzecz młodzieży, które skutecznie pomagają seniorom i każda taka pomoc w tym trudnym czasie się przyda. Pokażmy, jak młodzież, jak młode pokolenie jest zaangażowane i jak potrafi pomagać, wykorzystać czasami swój wolny czas, poświęcić swój wolny czas do tego, żeby pomóc drugiemu człowiekowi. Także bardzo dziękuję pani minister, bardzo dziękuję panu ministrowi za to, że angażują młode pokolenie do wsparcia seniorom, do wsparcia seniorów i my na ten apel odpowiadamy pozytywnie.
Bardzo dziękujemy za te budujące informacje. A teraz poproszę panią minister o wprowadzenie do tematu usprawnień dotyczących pozyskiwania danych o kwarantannie.
Szanowni Państwo, przede wszystkim sytuacja, w której jesteśmy od miesiąca marca, powoduje, że są wprowadzane rozwiązania, które przede wszystkim mają usprawnić funkcjonowanie państwa. Państwo polskie zdało egzamin walki z koronawirusem, zarówno w marcu, kiedy zostały wprowadzone instrumenty, które miały ratować miejsca pracy, spowodowały skuteczność tych mechanizmów i środki, które zostały przekazane, a zostało przekazane ponad 147 miliardów złotych, to przede wszystkim ratowanie miejsc pracy. Śmiało możemy powiedzieć, że te miejsca zostały uratowane, ale to jest działanie wielu ludzi i wielu instytucji, które się włączyło. Wyjątkową instytucją, która właśnie na tym polu pokazała, jak sprawnie może działać państwo, jest Zakład Ubezpieczeń Społecznych zarządzany przez panią profesor, panią prezes Gertrudę Uścińską. Ja składam wielkie podziękowanie na ręce pani profesor do wszystkich także pracowników sztabu informatyków, bo szanowni państwo, pozwolę sobie przypomnieć, dodatek solidarnościowy, Wypłacany bez składania dodatkowych wniosków w papierze. Wszystko obsłużone online przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Czy bon turystyczny, czyli wsparcie dla branży turystycznych, ale wsparcie także dla polskich rodzin. Wszystko działa w nowoczesnym systemie informatycznym. Kolejne przedsięwzięcia, które przede wszystkim Zakład Ubezpieczeń realizuje, ale także wypłata czy postojowego, czy zwolnienie ze składki ZUS-u, wszystkie sprawne mechanizmy po to, abyśmy przede wszystkim mogli skutecznie działać. I kolejną rzeczą, którą Zakład Ubezpieczeń wprowadza, to także wizyty online. To coś nowego, ale instytucja publiczna, która wychodzi na wprost oczekiwaniom przede wszystkim obywateli, abyśmy sprawnie mogli działać, tak dzisiaj musi funkcjonować państwo w tym trudnym czasie. My nie wiemy, jak długo będziemy jeszcze zmagali się z epidemią, natomiast wiele spraw jest do załatwienia, koniecznych do załatwienia i pozostaje nam tam właśnie ta droga elektroniczna. Tutaj właśnie Zakład Ubezpieczeń Społecznych zdaje egzamin, można powiedzieć, na szóstkę. Jeszcze raz dziękuję pani profesor, dziękuję wszystkim pracownikom za właśnie to skuteczne, efektywne działanie, które pozwala działać tak, aby Polacy mogli przede wszystkim ten czas epidemii nie spędzać w kolejkach do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, denerwować się, że swoich spraw nie załatwią, tylko właśnie drogą elektroniczną, drogą online. Pani profesor, dziękuję i oddaję głos.
Wielce szanowna pani minister, szanowni państwo, dziękuję pięknie, dziękuję w imieniu i kadry kierowniczej, i pracowników zakładu. Dzisiaj poinformuję w takim aspekcie poprawy współpracy międzyinstytucjonalnej. Chodzi o to, że w ciągu kilku dni wdrożymy nowy taki projekt poprawiający tą współpracę między Ministerstwem Zdrowia, GIS-em, Sanepidem a Zakładem Ubezpieczeń Społecznych. Chodzi o to, aby rzeczywiście w sposób skuteczniejszy i szybszy decyzje Sanepidu dotyczące kwarantanny czy też izolacji mogły się przenosić na stwierdzenie uprawnień do świadczeń, zwłaszcza chorobowych. W obecnym stanie prawnym, jak Państwo wiecie, wymaga to decyzji Sanepidu i ten proces się wydłuża, kiedy te decyzje trafią do pracodawcy czy też do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. W tym zakresie rozporządzenie zmieni ten stan faktyczny, nie będzie już obowiązku prawnego wydawania decyzji. To oznacza, że my postanowiliśmy doprowadzić do takiej poprawy współpracy między nami a Sanepidem na zasadzie po prostu korzystania z bazy danych Sanepidu. Będzie to wyglądało w ten sposób, że obecnie o sytuacji konkretnej osoby, która jest zarażona albo na kwarantannie, dane znajdują się w rejestrze Sanepidu, w tym systemie SWP a więc wjazdu CWP, systemu wjazdu do Polski. Tam jest system e-zdrowie, w którym rejestrowana jest kwestia właśnie kwarantanny czy też izolacji i te dane, które są w tym systemie, będą pobierane może nie na zasadzie takiego interfejsu, ale na zasadzie pliku danych. W tej chwili od kilku dni trwają intensywne prace, aby rzeczywiście można było pobierać z tego systemu te pliki danych i je przenosić do naszego systemu informatycznego. To by oznaczało, że jeżeli raz dziennie te pliki będą przekazywane, pracownicy Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, którzy w swoich aplikacjach mają dostęp do rozpatrywania uprawnień do zasiłków chorobowych i do wynagrodzenia chorobowego, będą także widzieli te decyzje dotyczące kwarantanny i izolacji, zwłaszcza od do. I to dojdzie do bardzo dalekiego uproszczenia, no bo rzeczywiście ta baza danych, która jest w rejestrze sanepidu w zakresie potencjalnych uprawnionych do zasiłków wynagrodzenia chorobowego, będzie dostępna dla osób, które decydują o ustalaniu tych uprawnień. Oczywiście przewidujemy, że tutaj ubezpieczony musi złożyć wniosek o zasiłek chorobowy czy o wynagrodzenie, dlatego że mamy też do czynienia z tą sytuacją, że w okresie kwarantanny część pracowników zachowuje gotowość i świadczy pracę i tutaj w tym zakresie mamy też z panią minister stanowisko. Zresztą nowa ustawa, która jest procedowana, jednoznacznie też to przesądza, jeżeli chodzi o tą możliwość też pracy w trakcie kwarantanny. A więc jeżeli wracam do wątku głównego, będzie ten wniosek o zasiłek, no to zasiłek będzie przyznawany za ten okres. Natomiast z punktu widzenia pracodawcy, co się poprawi? No poprawi mu się diametralnie sytuacja, bo na bieżąco pracodawca będzie miał także dostęp do informacji o pracownikach, którzy w okresie kwarantanny korzystają z zasiłku, czy też mogliby korzystać z wynagrodzenia, a również będą mogli w sposób bezpieczny rozliczyć później wydatki, które poniosą na chorobę w okresie kwarantanny. Nie zmienia uproszczenie tej współpracy i zaczerpnięcie z tej bazy danych sanepidu informacji o tym, kto w jakiej jest sytuacji z punktu widzenia uprawnień chorobowych, nie zmienia stanu rzeczy, że pracownik i tak powinien powiadomić pracodawcę o tym, że czy to jest właśnie w okresie, kiedy jest zarażony wirusem, czy też jest w tym okresie kwarantanny i w jakim okresie.
A więc myślę, że w ciągu najbliższych dni powinien ruszyć ten system przekazywania danych i myślę, że również jak nastąpi zmiana rozporządzenia, no po prostu sanepid będzie odciążony od tych czynności biurokratyczno-organizacyjnych i to pozwoli na pewno na większym stopniu zajmowanie się tymi sprawami diagnostycznymi, które są tak bardzo potrzebne w tym trudnym okresie. Co do drugiego punktu, o którym mówiła pani minister, chciałam także poinformować, że w ramach unowocześniania obsługi klientów wprowadziliśmy w ubiegłym tygodniu e-wizyty. To są wizyty online, takie wideowizyty, na które zapraszamy wszystkich naszych klientów, którzy posiadają laptopa, smartfona czy też inne urządzenie, które z punktu widzenia technologicznego powinno posiadać kamerę i głośnik. Jeżeli taki sprzęt posiadamy, możemy się umawiać codziennie od 9 do 14:30. Na stronie zakładu www.zus.pl jest zakładka, żeby umówić się na wizytę online. Trzeba podać niezbędne dane. Można także wybrać sobie godzinę i termin. Jeżeli chodzi o zakres przedmiotowy tych wizyt, to są te najczęściej pojawiające się sprawy, którymi interesują się nasi klienci: emerytury, renty, zasiłki, umorzenia, ulgi, zwolnienie ze składek, jak założyć profil na platformie usług elektronicznych. I oczywiście można skorzystać, jest to na pewno podniesienie też bezpieczeństwa obsługi klientów, czyli de facto z domu można odbyć taką konsultację ze specjalistą. Od strony technologicznej myślę, że to też jest bardzo sprawnie przygotowane, bo dzień przed tą wizytą nasz klient, płatnik czy ubezpieczony otrzymuje SMS-em informację o tym, że jutro ma wizytę u naszego specjalisty, natomiast godzinę przed tą wizytą otrzymuje link, na który się może połączyć. Wizyta może odbyć się także z pełnomocnikiem. Może ona także dotyczyć konkretnej sprawy, w której jest już wydana jakaś decyzja. Wtedy trzeba okazać przed kamerą dowód tożsamości. Również z prawnego punktu widzenia przewidujemy możliwość odbycia takiej wizyty online przez pełnomocników tych osób. W tej chwili takie wizyty funkcjonują z bardzo dużym zainteresowaniem i myślę, że bardzo wysoko są oceniane w 4 miastach: Warszawa, Kraków, Poznań, Wrocław. W tym tygodniu ruszają w kolejnych 18 oddziałach i na początku listopada takie wizyty online będą dostępne we wszystkich oddziałach Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Oprócz tego bardzo nowoczesnego, myślę, że z punktu widzenia w ogóle instytucji publicznej, pełnego otwarcia poprzez właśnie też te kanały online, istnieje możliwość umawiania wizyt w oddziałach przez profil na PUE, ale ruszamy w ciągu kilku dni także, żeby po prostu ograniczać konieczność tej osobistej wizyty poprzez umawianie się również na wizyty we wszystkich terenowych jednostkach i nie będzie to tylko jedna jakaś centralna linia. Jesteśmy już zaawansowani, jeżeli chodzi o dostawcę połączeń, że będą telefony dostępne w każdej jednostce terenowej, tak żeby po prostu ograniczać tą konieczność również osobistych wizyt i dotyczy to i umówienia wizyty, ale także odbycia rozmowy czy też konsultacji. To są działania, które są skalkulowane na pewno na daleko idące unowocześnienie takiej organizacji jak Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ale także na to bezpieczeństwo, o którym mówiła pani minister, pan minister, aby rzeczywiście minimalizować konieczność, zwłaszcza w przypadku seniorów, tych wizyt osobistych, skoro tyle rzeczy w tej chwili, jeżeli nie samemu, to z pomocą innych osób można wykonać po prostu poprzez profil, czy też poprzez telefon, poprzez laptopa. Dziękuję pięknie.
Dziękuję pięknie pani profesor. Szanowni Państwo, pozwolę sobie przypomnieć: Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniorów, bezpłatna infolinia dla seniorów 22 505 11 11, dla wolontariuszy strona www.wspierajseniora.pl. Do tego momentu, poza organizacjami, o których tu wspominał pan minister, a jest tych organizacji już właściwie można powiedzieć pewnie ponad 50, zarejestrowało się około 3000 wolontariuszy. Szanowni Państwo, wspierajmy naszych seniorów, a wy, drodzy seniorzy, pozostańcie w domu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję pani minister, dziękuję panie ministrze, pani profesor, bardzo dziękujemy. Tym kończymy dzisiejsze spotkanie i zapraszamy do kontaktów mailowych.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.